Siemaneczko wszystkim, tu BunnyKarli i witam was wreszcie w obiecanym wam filmiku z budowania. Tak jest, wybraliście budynek między nawiedzonym kościołem a restauracją. No i oczywiście wygrał nawiedzony kościół, jak żeby inaczej. Trochę byłam zdziwiona, wiecie, parcela ślubna. Jak wiadomo, ten ślubny dodatek jest dosyć zbagowany i ciężko robi się tam śluby, ale no myślę sobie, no to będzie całkiem niezły challenge. Także dziękuję wszystkim za oddane głosy. Było mi bardzo miło, że tak uczestniczyliście w tym. Naprawdę byłam w szoku. Dosyć sporo było tych głosów i no tak, miał ten budynek pojawić się w Halloween, w ramach Halloween, ale niestety była aktualizacja, tak? Dodano jakieś nowe rzeczy i po raz pierwszy przestała mi działać ta gra. Ja nie wiem, jakim cudem do tego doszło, że po tylu latach, kiedy ja gram, nagrywam, wiecie, ja nie mam jakoś zaśmieconej tej gry, nie mam modów skryptowych, nie wiem, na jakąś bardziej, jak to się nazywa? Rozgrywkę taką bardziej realistyczną, wiecie, bo ja takich rzeczy nie potrzebuję. Jedynie co to mam chyba tylko jedną karierę, MC Command Center i to tyle. I do teleportacji, ale to chyba nie jest jakiś skryptowy, więc byłam bardzo zszokowana i naprawdę po raz pierwszy wkurzyłam się na tę grę, bo po pierwsze obiecałam wam coś i nie mogłam tego zrobić. A po drugie, no kurczę, no ja ten kanał założyłam, żeby właśnie nagrywać The Sims, a kiedy ja nie mogę tego robić, no to co ja mogę robić? No nie wiem, no. <laughs> Ale ostatnio odpalałam live'y ze słodkiego flirtu, wiecie, bo ostatnio się bardzo wkręciłam i no po prostu kiedyś grałam w ten pierwszy słodki flirt, pamiętam. Potem próbowałam ten nowy właśnie, New Gen, ale coś mi nie podpasowało. I dopiero teraz niedawno jakoś tak znowu zaczęłam i bardzo się przy tym świetnie bawię, więc będą kolejne live'iki i serdecznie was na nie zapraszam. Jeśli także lubicie słodkiego flirta, jeśli ktoś jest z was jesieniarą, dajcie znać w komentarzu oczywiście. Zapraszam was jeszcze na mojego Discorda, linka oczywiście macie w opisie. Będzie mi bardzo miło, jeśli dołączycie do królików, co nie?
Zawsze lubię z każdym pogadać, więc wiecie, jeśli macie jakieś problemy czy coś takiego, to zawsze możecie do mnie napisać. Nie to, że ja się bawię w jakiegoś psychologa, ale ja mam takie coś, że ja lubię pomagać ludziom. Tak, i jeśli ktoś ma coś tam ten, to ja zawsze staram się pomóc komuś. Nie to, że ja jakąś jestem pacyfistką czy coś takiego. No, u mnie to przychodzi jakoś tak naturalnie, jeśli mogę, to oczywiście jak najbardziej się staram. No właśnie, wracając do tego budynku, jest to nawiedzony kościół. Tak, i chciałam jakiegoś takiego typowego, wiktoriańskiego czy gotyckiego robić, nie wiem, jakoś mi tak śmignęło coś w głowie, że będzie coś tam w kolorach niebieskości, coś takiego, wiecie, no i dobra, myślę sobie, no dobra, buduję coś tam. No, ja zawsze powtarzam, że budowniczym nie jestem w tej grze, więc moje budynki nie są jakieś wybitne niestety. Bardzo bym chciała, ale no jednak mam nadzieję, że wam się one podobają jako tako. <laughs> Tak jest. Najbardziej to chyba lubię budować restauracje w tej grze, bo ich nigdy nie jest za wiele. Takie jest moje zdanie, bo zawsze z simami warto gdzieś wyjść. Ale tym razem dobra. Kiedyś zbudowałam właśnie Pumpkin Spice Restaurant jakieś 2 lata temu, więc jeśli jesteście zaciekawieni i chcecie pobrać coś takiego, to serdecznie zapraszam do mojej galerii BunnyKarli. Ale teraz właśnie coś innego. I to było bardzo ciekawe, bo szczerze powiedziawszy, ja chyba nigdy kościoła nie budowałam w tej grze. Nie, budowałam, ale to na swoje rozgrywki. Jeszcze mam jeden kościół do skończenia, gdzie Mirsela i Kaiden? Kaiden? Tak, brali ślub i on leży już jakieś chyba ponad 2 lata, co nie, do opublikowania, więc skończę go i też go wam, że tak powiem, udostępnię. Mam jeszcze w planach inne budynki zrobić. Muszę zbudować pod cutscenki statek piracki. No to będzie dopiero challenge, tylko pod cutscenki. I myślę, żeby zrobić live'a z tego, bo ja nie lubię sama siedzieć w tej grze. Jakoś tak, wiecie, kiedy się nagrywa i zaczyna się gadać, to dochodzi do ciebie, że ja przynajmniej tak mam, nie wiem jak inni, że nie lubi się samemu tak grać, wiecie, że lubi się z kimś, nawet jeśli, no właśnie ja mam taki problem, nie mogę skończyć Baldur's Gate, Hogwarts Legacy czy Clair Obscur, bo właśnie siedzę tam sama i jakoś mi tak dziwnie. Wolę chyba z kimś innym dzielić te wszystkie emocje z tej gry, więc planowałam założyć drugie konto z takimi innymi grami, ale zobaczę, nie wiem. I to chyba jeszcze po angielsku, ale nie wiem, bo to naprawdę dużo jest pracy, a ja ostatnio muszę wam przyznać, no nie mam tego czasu. I jak pewnie zauważyliście, nie pojawiały się odcinki, dlatego też, że mi dają w pracy nadgodziny, których ja osobiście nie chcę. <laughs> Powiedzmy, nie potrzebuję, nie jestem aż tak zdesperowana, że potrzebuję więcej kasy, nie? Dla mnie liczy się bardziej spokój, szczególnie w tym czasie, tym jesiennym, bo ja wiem, że dużo ludzi lubi właśnie tą porę roku, ale ja jej nie znoszę, ponieważ między październikiem a listopadem mam... Nie będę o tym więcej mówić, bo nie chcę, ale powiedzmy, bo ja mam problemy zdrowotne i no powiedzmy ciężko mi trochę tak egzystować i ja muszę siedzieć w ciszy, wiecie. Nie chcę się do nikogo odzywać, mam migreny i po prostu nie mam siły na nic. I jeszcze dowalili mi te nadgodziny, a że mój kontrakt w mojej pracy tego no wymaga niestety i ja próbuję zbudować reputację moją u mojego menadżera jak najlepszą, to wiecie, tak to właśnie jest i ja no nie potrafię odmawiać, no i tak jak wcześniej wam mówiłam, ja lubię pomagać ludziom i nie lubię ich zostawiać, że tak powiem, na pastwę losu, więc no dobra, i prawdopodobnie niedługo się zmieni tak, że no jakby to powiedzieć, no będę musiała dłużej pracować, tak? Nie, znaczy mam wybór, ale mam też dylemat i tak naprawdę to ja nie wiem, czego chcę. Ciężko mi to powiedzieć, bo z jednej strony chcę coś innego, a z drugiej też coś innego. I ja właściwie lubię tą moją pracę, ale czasem jej mam dość. <laughs> Mam nadzieję, że wiecie, jak to jest. <laughs> Tak jest. I mam nadzieję, że rozumiecie i wybaczycie mi tą nieaktywność, ale tak jak wcześniej wspomniałam, chcę więcej robić live'ików, nie tylko ze słodkiego flirtu, ale właśnie też Simsów. Właśnie tak najbardziej zbudowanka. Myślałam też, żeby wycofać jakieś challenge na moim kanale, ale ja nie lubię zostawiać czegoś niedokończonego. Tak jak wcześniej ze Śnieżką i mnie to bardzo mierzwi do tej pory.
Ale myślę, że zakończę dwa, dokończę je. Reszta moich głównych zostanie. No i wtedy będziemy się bawić, tak? Mam pewne plany na ten kanał. Może w niedalekiej przyszłości, jak odpalę live'ika ze słodkiego flirtu, to zrobię cosplay mojej Isy. Tak jest. Make-up, więc może będzie odpalona tutaj kamerka. Będziecie mogli mnie zobaczyć, powiedzmy, na żywo, chociaż będę miała fioletowe włosy, make-up i wiecie. Może się odważę w niedalekiej przyszłości, kto wie? Kto wie? Także jeśli jesteście zaciekawieni, <laughs> to serdecznie was zapraszam do oglądanka i uczestniczenia w tym wszystkim, no bo to jest właściwie wszystko dla was. A że ja jeszcze mam z tego super rozrywkę i rozgrywkę, no to wiecie, to jest inna sprawa, ale czasem niestety właśnie dopada nas rzeczywistość i no nie ma tego czasu. Ja powiem wam szczerze, że w pewnym momencie miałam takie, jakby to powiedzieć? Jakby to powiedzieć? Aha, że czas płynie tak szybko i w ogóle, ale czekajcie, bo ja robię speedbuild, a ja gadam o jakimś życiu. <laughs> I mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe, ale ja zawsze mam taki dylemat, że kiedy robię tego typu filmik, ja nigdy nie wiem, o czym ja mam mówić, więc gadam, co mi ślina przyniesie na język, czy jak to się mówi. Mam taki słowotok i patrzę, ile jeszcze czasu trzeba do nagrywki i w ogóle, także no, tutaj mamy taki budynek, można chyba nawet w nim robić pogrzeby, jeśli będziecie chcieli. Na górze jest ta główna sala i w ogóle on nie jest dosyć jakiś duży, potężny i w ogóle, bo nie chciałam czegoś takiego robić. I na dole jest ta sala taka do przyjęć, taka ukryta sala właśnie. Chciałam, żeby tak to właśnie było, a nie gdzieś tam z boku. Że w jakiejś piwnicy i w ogóle. No i jeszcze dodałam nagrobki, no bo w końcu to jest nawiedzony kościół, nie? No i, że tak powiem, pozbyłam się paru ikonicznych simów, czyli Belli, Ćwir, Nancy Landgrab, Zadeckiej, Elizy Pancake i kogoś jeszcze. I chyba Niny Caliente. Je załatwiłam, przyszedł po nie kosiarz i umieściłam ich na grobki. Więc one są, że tak powiem, będą nawiedzać ten kościół. Powiedzmy, że każda z nich miała jako tako złamane serce i idealnie się wpasowały, że tak powiem, w ten klimat. Więc jeśli pobierzecie ten budynek, To mam nadzieję, mam taką nadzieję, one tam będą jako duchy. <laughs> Tak jest. I ta parcela, polecam ją dać na to miasto Ravenwood, tak, z dodatku Życia i Śmierć. No, tak, ale ta gra ponoć pomału umiera. No moja umarła przez jakiś tydzień i nie mogłam jej odpalić, a potem było tak, że odpaliłam, zrobiłam budynek, znaczy nie cały, i mi się to nie zapisało kompletnie, więc ja nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, wy też tak macie? Bo ja czasem sprawdzam w komentarzach na ich stronach i ludzie piszą różne rzeczy, które na przykład u mnie się też wyświetlają, więc nawet jeśli oni nie mają modów, więc ja wiem, że to nie jest, że tak powiem, moja wina, co nie? Moja wina. No i to, co się teraz stało, oh my god, ja nie wiem, co o tym myśleć. No, kupiłam ten ostatni dodatek, ale nie zrobiłam z niego first looka. Powiedzmy, że to jest mój taki, no, sprzeciw temu wszystkiemu, co się tam dzieje. Nie wiem, czy będę kupować dodatki. Nie mam pojęcia. W inZOI nie gram. Grałam z jakieś 2-3 godziny i kompletnie do mnie ta gra nie dociera. Paralives przenieśli na następny rok, ale dobra, rozumiem, że chcą dopracować je. No i to jest spoko, ale po grafice też do mnie jakoś ona nie przemawia. Pewnie dlatego, że będzie miała taki cozy, jak to się nazywa? Cozy vibe, tak, klimacik. Ja nie lubię takich gier. Nie lubię czegoś takiego, już widzę to po grafice, więc ja nie wiem, czy kupię. Nie wiem, a wy czekacie na coś innego? Gracie w inZOI dalej, w Simsy, czy właśnie na Paralives? Albo dajcie znać, w co jeszcze gracie. No teraz jest challenge w lidze, więc ja będę parę meczyków sobie muszę ograć. Jest ten zimowy challenge, więc no trzeba dobijać. Także dziękuję wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że się wam podobało. Zapraszam do pobierania budynków galerii już jest. Trzymajcie się cieplutko. Do usłyszonka gdzieś tam w następnym. Bye bye!